Miło mi poinformować, że już 23 sierpnia na obiekt Orunia Sky wybiegną uczestnicy drugiego ogólnopolskiego turnieju piłkarskiego Red Box Summer Cup. Aby zaostrzyć Państwa apetyty na to wydarzenie, pragnę przypomnieć obsypanych deszczem nagród mistrzów sezonu wiosennego. Dobry wieczór bardzo. Kłaniamy się z X Kwadrat. Jasiu, Daniel Jaśniewski, który nie może dźwignąć tych wszystkich nagród. Jasiu, no jak się grało się chyba dobrze, bo te brameczki wpadały.
No, się działo troszeczkę. No, nie w każdym meczu, ale się działo. Czasami trzeba było podawać, bo jest i król asyst, i król bramek. No, także wiadomo.
No bo czasami trzeba podać koledze, tak, z ataku.
No, jak ma się takiego <laughs> Gawła w drużynie, jak mu się nie poda, no to
To nie zostałby MVP.
<laughs> nie dość, że nie dostałby MVP, to druga rzecz, żeby mnie zabił, no to <laughs> trzeba podać.
Jasiu, wiesz co, bo w tym sezonie jest nowość, restauracje, kolacje i tak dalej. I za którą nagrodę masz tę kolację, powiedz?
Szczerze to właśnie nie wiem, za która, nie, chyba za króla strzelców, bo tak oglądałem trochę tam, czytałem na tej stronie, to chyba za króla strzelców.
Za Króla Strzelców, tak. I się z narzeczoną wybierasz, rozumiem.
Wybieram się, tylko czas to będzie długi, kiedy ona wróci, bo to jeszcze miesiąc i mam nadzieję, że jeszcze ta kolacja będzie czynna cały czas.
No, mam nadzieję również, że Mexican House będzie cały czas otwarty dla Was i to jest pewne. Jesienią spotykamy się już w Ekstralidze.
No miejmy nadzieję, że tak, chyba że inne plany pokrzyżują drogi.
No tak, ale jak pokrzyżują tobie, to Prąd i tak będzie walczył pewnie.
Prąd będzie walczył, najwyżej beze mnie, ale będzie walczył.
Jak myślisz, poradzicie sobie, mówmy w ten sposób, w Ekstralidze chyba spokojnie, bo jesteście taką ekipą ekstraligową.
Nie, no ja myślę, że w Ekstralidze spokojnie. Myślę, że pierwsza czwórka to nie będzie nam obca, także to w ogóle nawet beze mnie czy ze mną, to myślę, że to nie ma w ogóle żadnego problemu, bo jest naprawdę team taki zgrany i damy radę na bank.
Nie będzie przerw w dostawie prądu.
<laughs> Nie no, myślę, że cały czas prąd będzie dostarczany odpowiednio.
Jasiu, no co, pozdrawiamy kogo? Narzeczoną? Zespół?
Pozdrawiamy, pozdrawiamy i Martę, i cały zespół, i szefa, którego nie ma z nami, bo wypoczywa sobie na urlopie. Naprawdę wszystkich pozdrawiamy.
Zespół Prądu wspólnie z Portem Północnym zdominowali Ligę Pierwszą, natomiast absolutnym hegemonem Ligi Drugiej okazała się drużyna Chemika i Drążka, czyli Mexican House. Dzień dobry, Łukasz Połczyński.
Daniel, witam.
Najpierw w roli, bo myślałem, że w roli organizatora, prawda?
Myślałem.
A nie.
Jak to się stało, że w tej drugiej lidze pewien zespół Mexican House zdobył wszystkie nagrody?
Powiem szczerze, że tutaj no, silna ekipa pod wezwaniem, dobrze zgrana ekipa, czego się nie spodziewałem. Młodość, sprytność, zwinność, no i sukces.
Młodość, sprytność, zwinność, sukces. Tak pięknie, takim samym sukcesem, mam nadzieję, że z perspektywy będziemy na to patrzeć, okazała się wiosenna edycja Ligi Red Box Trójmiasto, również dzięki waszej pracy, dzięki nowinkom. I właśnie dwa słowa o tym, bo mamy kolację, mamy świetne różne ciekawe konkursy, wygrywamy bilety na mecze. No to jest jakaś nowość, szczególnie, że w lidze amatorskiej.
Tak, tutaj jeżeli chodzi o kolację za wygranie choćby Króla Strzelców czy najlepszego typera, no nie byle jakie kolacje, bo to Pueblo, The Mexican House to są uczty, że tak powiem. Sam miałeś okazję zresztą spróbować. Tak więc no, jest to nowość, a na jesień czekać nas będzie takich sytuacji coraz więcej, coraz więcej firm, które będą chciały z nami współpracować i ta liga stanie się jeszcze bardziej atrakcyjna. Tak więc no, myślę, że ta wiosna to dobrze przepracowany początek wielkiej przyszłości tutaj, jeżeli chodzi o Trójmiasto całe i o Ligę Red Boxu.
Na koniec jeszcze powiedz mi, kto według Łukasza Połczyńskiego autorsko był najlepszym, nie drużyną, najlepszym zawodnikiem wiosny.
Moim zdaniem tym zawodnikiem zawodnik Aztek Kohorta Jacek Benderski. Nie dość, że w obronie, z tego co zaobserwowałem, naprawdę nieliczne błędy, a raczej ich brak, to jeszcze w ataku i tutaj z połączeniem, bo jeżeli no nie ma Grzegorza Musika, no to Jacek Benderski tak nie błyszczy, bo to dzięki niemu też ten sukces Jacka.
Ostoja, Ostoja, tak?
Tak, ostoja i bramki z głowy oczywiście. No dzięki temu MVP, najlepszy zawodnik całej wiosny, no i zaproszenie do Pueblo, to jest też wyróżnienie z naszej strony dla... Tak więc jak widzicie, warto się starać, warto grać na 100%, no i warto grać koleżeńsko, bo to też jest, no jakby nie patrzeć, atut i dzięki temu taki sukces ma Jacek.
No to na koniec końców, na koniec sezonu, występując jako zawodnik The Mexican House, masz okazję pozdrowić.
Pozdrawiam wszystkich zawodników i uczestników naszej ligi, nie tylko tych, co grają, ale tych, co wiernie przychodzą i kibicują, bo jest kilkanaście takich osób, które na każdym meczu się pojawiają. I jako koordynator i zawodnik zapraszam do zmagań na jesień. Myślę, że będzie jeszcze ciekawiej niż na wiosnę, tak więc cóż, do zobaczenia na jesień.